Powitać Państwa, uf, uf, z tej strony Pieseł, a to kolejny odcinek z gry Surviving Mars. Z gry, w której terraformujemy Marsa, jak zawsze wiadomo. No i wiele, wiele innych. Tworzymy wiele ważnych rzeczy. No i takie tam inne. Dobra. Tutaj mamy miejsca pracy niby. Ale one są zapełnione. Tak teoretycznie. Mamy je zapełnione, tak. Wygoda jest. Dobra. Dinner, dinner, plac zabaw. No ale ludzi nigdzie tak jakby nie wrzucimy więcej mieszkańców. Będzie trzeba by było tutaj dać tak jakby pierdołę. Ale dobrze, moi drodzy, póki co to nie jest aż tak, tak ważne. Skoro ludzi tutaj nie możemy dać, no to musimy to zniszczyć. Oczywiście, zanim zaczniemy tak typowo granie, to chciałbym wam powiedzieć, że dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście, za to, że wspieracie kanał i w ogóle, że jesteście tacy cudowni, naprawdę. Super, elegancko jesteście, fajni. Oczywiście chciałem was zaprosić do lajkowania, subskrybowania kanału, ale to jest wasza wola, wy o tym decydujecie i wy tutaj mówicie, czy chcecie, czy nie chcecie. To należy do was, moi drodzy, tak, do was. Tutaj mamy ten system. Przechodząc już do odcinka, parownice jeziorne, tak, one nie wymagają już wody, więc jestem happy, happy, happy. Także więc zaraz zarzucę tutaj dronom robotę, ale najpierw produkcja, automatyczny ekstraktor metali musi być.
Meteor incoming.
Oj. Leci meteoryt. Uwaga. I do serwisowania. Dobra, wodę mamy. Można tak powiedzieć. Znaczy się martwię się bardziej o to, iż tutaj zostało jeszcze tyle. A, tutaj prąd jest jeszcze potrzebny. Dobra. Pyk. No i prąd. I funkcjonują nam tutaj 3 generatory. Aż 3 generatory atmosfery. Jest to masa. Ale to całkowita masa tych rzeczy generujących nam atmosferę. No ale dobra, chciałbym tutaj wybudować takie coś jak Teraformowanie, jezioro. Ogromne jezioro, może nie. A jezioro duże. O.
Duże jeziorko sobie takie postawię gdzieś tutaj. Pyk. Tutaj gdzieś jeziorko takie sobie postawimy, pyk. Tutaj też jezioro ogromne na przykład bym postawił. Tylko czy takie się by zmieściło nam tutaj gdzieś? No nie, nie zmieści się nam takie jezioro. A duże jezioro się nam tutaj pomieści. Znaczy się tutaj, nie, bo tutaj mamy, tak jak widzę, już trochę zazielenione. O, tutaj takie coś można dorzucić, będzie jezioro. Duże jezioro. I faktycznie tutaj z dużym jeziorem można ugrać cokolwiek. Ulepszenie, pyk, pyk. Automatyczny ekstraktor metali jest, jest. On tutaj będzie sobie funkcjonować. Super, uper, duper. Jakość gleby tutaj jest superancka już. Tak, już wychodzi, więc można będzie trawę dać. Krzewy! O! Trawa, trawa, trawa. Wzrost jakości gleby, pyk. Tutaj usunęliśmy tego pana. Natomiast go wrócimy, tą szkółkę leśną, ze względu wiadomych względów po prostu. Prąd. Mamy tutaj jeden, tutaj drugi, tutaj trzeci. Funkcjonują na maksa. Tego prądu nie mamy dużo. Oj, nie mamy. 106 miejsc zamieszkania jeszcze mamy. 4, tutaj wiadomo, że ludzie tutaj już funkcjonują na maksa. Technicy, technicy. Już tutaj naprawdę produkujemy 24 artykuły takie. 35 takich i 38 takich artykułów. Jest to masa, ale to masa artykułów, moi drodzy. Tylko, energetycznie. Energetycznie jest ten problem, iż po prostu, no, nie mamy stałego, jakby to powiedzieć, budynki? O, a cement się nam skończył. Pyk, do utylizacji i do utylizacji cemencik. Tutaj kolejne cementy, ulepszenie, wzmocnienie, ulepszenie. Może nie Dobra, wzmocnienie też dorzucę już. Napędy te i te.
Research complete.
Wzmocnienie takie, ok. O, dają większą wygodę wystroje, takie tam inne. No i co? Generator pola magnetycznego też się przyda nam.
Woda. 31 produkcja, 31 zapotrzebowanie. 30 produkcja, 30 zapotrzebowania. A, bo mamy pełne pewnie te wody. Tak, mamy pełną wodę. Czyli oni produkują tak, jak potrzeba po prostu nam wody. Tyle, ile potrzebujemy. Co my tutaj włączyliśmy? A, takie coś. Ona produkuje 3,5 na 4,7. 2,3 na 3. Dobra, wyłączmy w takim razie zużycie prądu, nie potrzeba nam aż tak. Chciałbym dorzucić trochę więcej wiatraczków. O, z tej strony wiatraczki elegancko mogą sobie funkcjonować. Pyk. Wiatrak 1. Wiatrak 2. No tak trochę prądu tutaj chcę też dorzucić, bo się nam przyda ten prąd. A żeby nie wykorzystywać jeszcze ludzi, abyśmy tutaj na spokojnie mieli taką farmę wiatrową ładniejszą. Tutaj mamy, o, ulepszenie łopatek dorzucimy. Nie będziemy się cycolić, bawić. Pyk, ulepszamy, ulepszamy. 20 to jest premia od terraformingu sama. Tak jak patrzę. <clears throat> Jest to dużo, wbrew pozorom. No i super, bardzo szybciutko się to buduje. Tutaj już jest bardziej wyrównany ten teren. No tak na przyszłość już jest ten teren ogarnięty. Tutaj mamy jeszcze jedno złoże, jakby jakieś upadło nagle, coś by się z nim stało, nie daj Boże.
You're listening to Mars Official Radio with Panna Masculine, your first radio host choice with the best radio voice.
Chcą wrócić do domu już. Dobra, rakieta pasażerska, turysta, wystrzel. I rakieta pasażerska, wystrzel. No mamy miejsca na naszych tutaj gości bardzo dużo. 28, 8 aż. Tych turystów możemy tutaj pomieścić jeszcze. No ewentualnie będziemy pchać po innych kopułach. Ale chciałbym samą taką kopułę też drugą zbudować dla turystów, aby turyści też mogli tutaj funkcjonować, żyć i po prostu działać. Tutaj będą mogli sobie wiele, wiele, wiele zrobić. Trawa zaczęła nam tutaj rosnąć. Super, elegancko, woda, temperatura, atmosfera. Mamy 3 atmosferalne rzeczy już. No ale dobrze, potrzebujemy steraformowania. Jeszcze przetwórnię GC. Prądu tylko 10 je. Potrzebuję do tego paliwo. Ona. Tutaj paliwa nie zaznamy. Także więc Pyk. Jedna GC. Druga GC. Trzecia GC. Czwarta GC. Piąta GC. Dobra, i 5 GC nam tutaj wystarczy. Niech funkcjonuje. O, i tutaj mamy teraz ten problem, że no po prostu wody nam nie starcza. Och, no. Zwiększymy napędem. Po prostu. Więcej wyprodukujemy. Napędowo. Tutaj dorzucimy wzmocnienie. No bo więcej wody zaczęło być używane i to tak już będzie. Teraz mamy więcej prądu. Też. Bo mamy te turbiny, nie turbiny teraz zarzucone. Z lepszą produkcją, więc jestem happy. No i te turbinki też się ogarniają nam fajnie. No i to. Dobra, te pierdoły tutaj mamy. 24 ten, zużycie to 6. Ostatni eksport. No, produkcja metali 38. Czy my tylko 38 metalu produkujemy? 29, tak. 14, aha. Automat produkuje nam tylko 14 tej rudy metalu. Trochę tak mech. Tak mało nam to produkuje. 14 tylko. No. Nie jest to coś, co bym chciał na pewno tak bardzo, bardzo mieć na długo. Dajmy sobie też... Jak to wygląda, gdybyśmy chcieli... Czy są jakieś cuda? Czerparka tylko. 200, 100, 100. Wydobywa... No to jest wielgachna. Nie za daleko od działającego tego. Kontrolera dronów. Produkcja. Kopalnie. Czy kopalnia Moho jest dostępna? Jeszcze nie, tak? Nie. Projekt Moho, robotyka, kopalnia Moho. 400, cementu 100 i 300. Wydobywa metale, rzadkie metale i odpady skalne, bez potrzeby szukania złów i ogrzewa okolice. Coś spoko na przyszłość. No bo tego metalu nie mamy dużo. Wcale go nie mamy jakoś wow, wielce. Byśmy musieli zobaczyć, gdzie tutaj kolonialnie da radę. No tutaj jest taka, wiadomo, pracująca już, automatyczna. A gdybym ekstraktor za daleko od kopu, wymaga złoża. Ale generalnie mogłaby być.
Także więc dobudowałbym tutaj kopułę może. Mega trójkątną kopułę to nie. Kopułę podstawową gdzieś tak jakby tutaj dać. Tylko gdzieś tutaj by musiały się połączyć te kopuły też z sobą. Szpitalik. Bo ja bym nie chciał nic likwidować. A tutaj, czy coś tutaj by było można faktycznie zmienić? Coś, co można byłoby zmienić. A tutaj brakuje wręcz ludzi do pracy. To tutaj się załatwi zaraz. Panie i panowie, pyk, wrzucamy to. Kopuła podstawowa. Skoro brakuje rąk do pracy. Nierówny teren. Tutaj by mogła być, tak? Ale czy da radę przejście faktyczne? Bytowanie przejścia dałoby radę nam tutaj ogarnąć to, czy jednak nie? Przejścia nie mogą być za długie. Na pewno takie mogą być. Takich długich już niezbyt możemy mieć. Ale wszystko da się wyrównać. Spłaszczanie.
New colonists have arrived.
Klikardzik, a nie to, tylko tu. Spłaszczanie. Aha, no to nie, no jakoś to robiłem. Spłaszczanie. Klikard. Jakoś tutaj robiłem, że... Umieść zbliżenie. Pokaż. A, shiftem chyba robiłem to. Dobra, shift, shift, shift. Tu był chyba. Dobra, shiftem. Shiftem, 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 shiftem. Bo ja nie chcę tutaj przesadzać też, bo co ja będę przesadzał? No chcę tutaj mieć kopułę, która będzie mogła tutaj wydobywać, a zarówno tutaj. Turyści nam tutaj już wracają. Tak. Już jest 42 turystów. I ładują się tutaj rzeczy. Problem ze startem paliwo. Teraz paliwko będzie załadowane trimga za chwilkę i wylądują nam kolejni. Za 107 godzin nam umrą tamci, to nie chciałbym tego faktycznie. Dobra, tutaj droniki sobie funkcjonują. Tutaj, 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 tutaj. No turystykę by było trzeba jakoś też rozwinąć fajnie. Na pewno. Tutaj mamy jakieś duże złoże metali głębinowe. Też, ale to takie, wiecie, takie specjalistyczne. Ale można dałoby dać tutaj kopułę podstawową. Pyk. Prąd zarzucić.
Do tej linii się podpiąć, pyk, prądem. Podtrzymywanie życia. Podtrzymywanie życia dajemy teraz rurami. Pyk. No rurami, tutaj faktycznie ładnie to wygląda rurami, jak jest puszczane. I się to łączy tak fajnie. Ładnie wygląda, o, tak to można nazwać. Pyk. I to by było naprawdę super wygląd. Okej. Tutaj mogą startować, mogą startować. Startuj, bo musisz zwolnić miejsce dla swojego kolegi, moja droga. Nagroda, 2 miliony. Super, elegancka Francja. Pyk. I lądujesz kolejny tutaj zaraz, chłopak.
This is Mars Official Radio with another letter from one of our listeners.
Typ roślin, porosty nie, ale krzewy.
Hey there, Panam. What's up? You are so cool. Almost as cool as the music.
Niewystarczająco przekształcone, ale krzewy już można sadzić.
Just kidding.
Nikt nie zabroni krzewów sadzić.
Would you like to meet up sometime? Maybe have a glass of wine and a donut? I feel we could talk and talk and talk for hours and hours and hours.
Typ rośliny tu, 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 tu.
But you say, you know how to reach me.
Prąd prądem, ale tutaj widzę, że potrzeba by było
It is soon Friday again, you know date night. Mark.
też terraformowania nieduże jezioro.
Oh, well, it's time for another song.
Fajnie by, jakby się pojawiło. Tylko że nie ma gdzie tego jeziorka dać, taka prawda. A jak to wygląda na Marsie? Na Marsie już faktyczna atmosfera zaczyna powstawać, moi drodzy. Faktycznie ta atmosfera już tutaj jest widoczna bardziej. Tak mi się zdaje. Okej, nagroda za turystykę. Super. 55 turystów, fajnie. Tutaj wybudowali już nam tutaj tą kopułę. O, fajniusie. Jak super. Druga kopuła. To by była kopuła podstawowa, która by musiała sięgać tu. Jak nierówny teren? Tutaj coś jest nie tak? Że mu nie chce? Kształtowanie krajobrazu, spłaszczanie. No, dziękuję. Teraz powinno zaczaić nam. Kopuła podstawowa, no właśnie. Ona musi być w tym obrębie, niestety. Kopuła trójkątna. O, o, o. Prędzej kopuła trójkątna już nam by przypadła do gustu.
Za daleko od działającego kontrolera dronów. No ale dobra, no czy to byłby problem, żeby postawić tutaj gniazdo dronów?
Research complete.
Z zasięgiem na magazyn. Tutaj. No nie byłby to problem nasz. No mamy tutaj jedzenie, wszystko dosłownie. Eksploracja głębinowa wody. Super. Woda, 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 woda. Tutaj mamy wielkie złoże wody. Podtrzymywanie życia. Ekstraktor wody. Pyk, jeden ekstraktorek. Drugi ekstraktorek. Trzy ekstraktory na przyszłość. Trzy ekstraktory tutaj będą. Trzy ekstraktory sobie siedzieć i będą czekać na ewentualny stan IO-IO, jak ja to mówię. Trójkątna kopuła, która będzie tutaj nam ogarniać ten sektor ładnie. Tutaj mamy taką ładną też super kopułę. Dobra. Produkcja. Ekstraktor metali. Pyk. I ekstraktor metali numer 2. Pyk. I dwa ekstraktory metali będą faktycznie tutaj mogły być. Iglice. Cuda. Kształtowanie krajobrazu. To takie tam pierdoły. Oczywiście będę chciał tutaj jedzenie dorzucić, no bo żywności nie mamy. I tutaj magazyn. Skład, żywność. Pyk, pyk, pyk. 60 żywności.
A colonist just snapped.
Załamanie psychiczne. Eron Uran, jak każdy z kolonistów, ma warunkowe psychiczne, który ma krytyczny niski poziom zdrowia psychicznego za obywatelom w kopułach działające budynki opieki zdrowotnej oraz unikać dużego obciążenia. Zobacz, gdzie on tutaj ma problem. Nie no, psychiczne? Zdrowie 92. Załamanie psychiczne? Ale jak? No to nie może być tutaj taka sprawa. No dobra, to zrezygnujemy z tego i zbudujemy tutaj szpitalik, żeby nie było, że coś się wydarzy. Domy, edukacja, usługi w kopule, szpitalik. Postawimy zaraz. Pyk, szpitalik niech już jest. Załamanie, podziwiaj mnie. Po załamaniu psychicznym jeden z kolonistów pobiegł do śluzy, szybko i porwał łazika. Pokaż mi wroga, ważny John, a ja pokażę mu gniew. Najwyraźniej elokwencja Uran chce, by ktoś wskazał cel. Widzisz tam ten budynek? Jazda. Tak, ta kopuła, to tam się ukrywają. Posłuchaj mojego głosu, uspokój się, przemoc jest psycholog. Myśl o czymś szczęśliwym, mały Joe.
Co? Odrzucono mnie? Nie, nie. Kolonista nie stawia oporu, gdy otwiera włas łazika. Wiele godzin później pod troskliwą opieką kolonista wraca do rzeczywistości i czuje się lepiej, choć mocno się wstydzi. Elokwencja Uran żyje. No, kolonista przeżył. Fajnie mieć profil psychiatra, psychologa. Dobra, może startować. Jest załadowana po brzegi wszystkim. Co tutaj mamy? Dekoracje wewnętrzne, iglice. Ośrodek medyczny, sanatorium, wiszące ogrody, areologia. Areologia bardzo fajnie tutaj brzmi, moi drodzy. Areologię tutaj zarzucę sobie na pewno. Z domów edukacyjnych apartamenty razy 2. I to będzie góra taka apartamentowa. To jest maks, którą ja chcę tutaj dać. Usługi. Stołówka. Pyk. Jedna stołóweczka, może dwie, bo to nie wiadomo. Damy tutaj szpitalik też naszym. Kosmobar nie, ale mały kosmobar zawsze chętnie ludzie będą doceniać. Stragan spożywczy też ludzie będą doceniać. Posterunek damy sobie. Sklepik artystyczny. Amfiteatr to nie jeszcze. O, tutaj możemy amfiteatr dać im. Sklep z elektroniką to nie. O, pracownia artystyczna. To jeszcze nie. Coś takiego fajnego. Domy edukacja. Edukacja to na pewno przedszkole z edukacji. Plac zabaw. No i szkoła by się przydała im na pewno. A do uniwersytetu będą jechali gdzie indziej. Dzieciaki. Gdzie indziej będą podróżować dzieci. No i to tak będzie tutaj budowane, widzę, tak sobie myślę. Pożądana ilość to teraz musi być 10. Bo będzie większe zapotrzebowanie, więc tak to wygląda. Moi drodzy. Parafianie. <laughs> Dobra. Ty prosi porosty, porosty, porosty. Porosty, porosty. No porosty lubią. Kopuły bez podtrzymania życia. No tak, no wiadomo, że kopuła nie ma życia tutaj podtrzymywania.
Prąd nie podłączył się nam? Nie. Dobra, jeszcze tylko woda. Pyk. O, jest. I rachu, ciachu i po fachu. Dobra, mamy. Duża cysterna. Ze względu na to, że tutaj jest oddalone trochę. Bałbym się, że coś może się stać w momencie, kiedy nie będziemy tam mieli na przykład dostaw czegokolwiek. No i może się faktycznie coś wydarzyć niefajnego. Jak to wygląda tutaj z dronami? Z dronami jest 10 dronów i one muszą tutaj ogarniać wszystko.
This is Mars official radio with Panem Public Service Escalator.
O! Postęp terraformowania.
We have a soundtrack just right for the blue sunset light.
Deszcze. Ocieplanie i pompowanie potężnych gazów cieplarnianych do nowo utworzonej atmosfery Marsa pociąga za sobą odpady atmosferyczne. Deszcze. Początkowo z uwagi na stosowne gazy deszcze będą toksyczne, ale w miarę poprawy jakości atmosfery pojawią się czyste opady. Trujące deszcze będą szkodzić roślinom próbującym przetrwać w surowej marsjańskiej glebie i pogarszać jej jakość. Będą też tworzyć toksyczne sadzawki uniemożliwiające rozwój roślin. Sadzawki te można oczyszczać za pomocą dronów, natomiast czyste deszcze są wielce korzystne dla roślin i będą też poprawić miejscową jakość gleby. Super! Możemy się spodziewać trujących opadów deszczu. Mamy 25 atmosfery. Utrata atmosfery na sola. To już jest utrata atmosfery też. Przetwórnie węglanowe. To jest dużo. Faktycznie tutaj już zaczynamy dużo przetwarzać. Dawać tak jakby znaku, że to, to i to. Dobra. Tutaj na razie nic nie zarosło jeszcze, ale to w miarę czasu. Tutaj wiadomo, jak widzicie, o, jakość gleby będzie się poprawiać z tych sadzawek i będzie naprawdę dużo się działo. Na pewno tak z ciekawych rzeczy stacja ładująca by mogła tutaj powstać, nawet w ilości 3. Stacja ładująca, pyk. Tutaj będą ludzie od kopania też, tak jakby w przyszłości. No ale tutaj też chciałbym dać hotel i kolejną turystykę, bo turystyka tutaj byłaby naprawdę super, moi drodzy. Zwłaszcza gdy się zaczynają tutaj pojawiać trawy i inne dziady. <laughs> To skasujemy.
Funding received.
Otrzymano fundusze, fajnie. Druga rakieta pasażerska, no na razie nie. Prefabrykowane budynki. Drony muszę wysłać, bo zaraz kończymy odcineczek. Metale. Metali mamy mało.
Dobra, wysyłamy metale ze względu na zapotrzebowanie. Wystrzel. No i dobrze, moi drodzy. Ja tutaj dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się tam. Pożegnać was, ufów. Pa!